Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, szczęść Boże. Witam serdecznie. Na noclegu w motelu ktoś niemiłosiernie chrapał. I przyznam szczerze, że nawet pacierza wieczornego jakoś nie mogłem zmówić za bardzo. I nawet chciałem poprosić Pana Jezusa o takie uciszenie, o jakąś pomoc w tej modlitwie, ale przypomniałem sobie coś, co mi się przypomina bardzo często, kiedy mówię kazanie i jakieś dziecko płacze w kościele. Wiem, że mi przeszkadza w skupieniu, wiem, że przeszkadza ludziom w słuchaniu tego, co mówię, ale przypomina mi się właśnie wtedy Antoni de Mello i jego modlitwa żaby. Niektórzy mówią, że to był amerykański jezuita, ale on był Hindusem, bo przez całe jego życie i przez całą twórczość bardzo się wyraźnie przewija ta mistyka wschodu i zachodu, którą przesiąkł później. Umiejętnie to łączył i dzięki temu był naprawdę wielkim przewodnikiem modlitwy. To opowiadanie Modlitwa żaby jest tytułem całej książki, całego zbioru, chyba nawet dwóch tomów opowiadań, ale mówi o tym, że pewien mnich, który rozmawiał z Panem Bogiem tak naprawdę twarzą w twarz, kiedyś był odciągany od modlitwy właśnie poprzez rechot żaby. I mówił: Panie Boże, ucisz tę żabę, bo nie mogę się modlić, nie mogę z Tobą rozmawiać. A Pan Bóg mu odpowiedział: dlaczego mam ją uciszyć? Przecież jej rechot jest dla mnie o wiele przyjemniejszy, jest mi o wiele milszy niż te Twoje modlitwy długie. Myślę, że to opowiadanie uczy nas pewnej perspektywy do rzeczy, które nas otaczają, które nas spotykają. Uczy nas takiego większego spokoju, większej mądrości, dystansu i cieszę się, że to chrapanie mi to wczoraj przypomniało. Pozdrawiam serdecznie, życzę dobrego dnia z Panem Bogiem.